Siemaneczko, siemaneczko, witam was wszystkich miło i bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Sniki, witam was jeszcze raz serdecznie. Zachęcam do łapkowania, do subskrybowania, do dobrej zabawy, a my cóż, my cóż, my cóż, usuwam tą parę. Zagrajmy dzisiaj, może to będzie szybka gra, bo i też luźna, pozdrawiam mojego przeciwnika. E, luźniejszą sobie gierkę strzelimy. <laughs> Coś tutaj lubi komentować sobie rzeczy. Dobra. Loch, loch, loch. Ja bym sobie zagrał, powiem wam szczerze, spróbowałem sobie zagrać tą parę. Wiem, że może jest głupia. To wywalam. E, ale to bym sobie zagrał, bo chcę szybko zagrać. Wiem, że może to być rush, ale jakby jestem zaraz po pracy, dzisiaj piątek, powinien być odcinek o szesnastej trzydzieści. Tak sobie widzę, że możliwe, że nie wyrobię do szesnastej trzydzieści, więc jeżeli będzie o siedemnastej, mam nadzieję, że się nie obrazicie. Że też wam się to będzie podobać. No i cóż, dziękuję wam wszystkim za oglądanie. Jeszcze raz każdemu stałemu bywalcowi za łapki, za komentarze. Fajnie, zawsze możecie donatować, mnie zostawić wspieranie comiesięczne, żeby mnie to coś jeszcze dodatkowo złapać motywację. Wiem, że ro ro robię na kanał i dla fanu, ale gdzieś tak ten, zobaczymy. E, chciałem wam jeszcze powiedzieć jedną rzecz. Ja chcę to wyzwanie zrobić z Sylwanem. E, jedną rzecz, że w przyszłym tygodniu będę jechał do Niemiec. Tam. Ja tam na spokojnie. Ja tam, powiem wam szczerze, to jak też te czasami, często tak jest, że jakieś pewne stare sprawy wracają, tak? No jakieś stare dramy i coś tam gdzieś się wydarzyło, ale ja tak, jak już tutaj nieraz mówiłem, uważam, że nie ma co się tam tym jakby przejmować. Robię swoje, cieszę się grą, rozwijam kanał, mam nadzieję, że uda mi się zdobyć fajne i ciekawe rzeczy, że rozwinę coś intrygującego. Węgiel jest dość dobry i jakoś to poleci, tak? Tylko jak będę w Niemczech, to będę musiał zrobić zapas i nie będzie też streama, ale to dam znać w tym tygodniu, będę robił zapasy pod to na pewno. Ekspercka niezawajająca i logistyka na starcie. Wrażenie od żywiołów, to są dobre rzeczy wbrew pozorom. Dobre rzeczy, prawa moc, przyspieszenie, fajnie. Grad meteorytów, implozja, ściana ognia i lodowy promień, no gradzik, implozja, fajnie. Artefakty. Pieśń do inicjatywy, okej, ale tak, no a tak, tak za moral, spoko. Spoko loko. Jakby ja nie, jakby też, powiem wam tak szczerze, tą ścieżkę pójdę, dowalę się jak mocno się da. To naprawdę będzie sporo obrażeń magicznych i tyle. E, zagram sobie logistykę, żeby mieć lotny. Ekspercką sobie zostawię, bo chcę większe obrażenia walić. Czy uderzać. <laughs> E, wzmocnione, wzmocnione polecą, tak, jakby, no nie ma co się tutaj oszukiwać, wzmocnione muszą być.
Ja to niby też dostałem. Ale to never mind, zastanawiam się, czy lód błyskawice nie... czy jakby to bym sobie trochę odpuścił. Yy, czekajcie, loszek, loszek, tutaj odkrywanie, okej. Szczęście było podstawie magia mroku, jakby nie potrzebuję za bardzo, oświecenie potrzebuję. Talent też będę potrzebował. E, dobra, tą kapryśną magę już sobie wezmę, żeby mi jej nie dawało, inteligencji nie chcę. Z tego co ja widzę, no może być ciężkawo, ale spróbujemy. Dla mnie jakby nie mam za bardzo co wywalać, może sobie to destro mogę trochę zbić. Mm, spróbować dostać uczonego, ile dobrze pamiętam to był uczony. E, nie, uczony był do losnego, był nie ten, dobra. Okej, bo i tak dostanę potem to destro. No dobra, idźmy do przodu, zwiększajmy prawdopodobieństwo. Dobra, jest wyjątkowa intuicja. Lepsza logistyka. Własny umysł. To sobie wezmę. To sobie wezmę. Lepszy talent sobie wezmę. I to według mnie, moi drodzy, wygląda bardzo fajnie, no. Co ja wam będę mówił? <laughs> Chodzę i, i z buta wjeżdżam siłą czarów i tyle. Realnie rzecz biorąc, niczego więcej nie potrzebuję. Takie są fakty. Takie są fakty, takie są wydarzenia. Dla faktów T V N Sniki. Mogłem światło grać, jakiś ciekawy build, ale dzisiaj zagramy klasycznie. Klasycznie, żeby zdążyć wymordować. To będzie trudne. Nie będę wam zaprzeczał. Inteligencja by się też przydała. Może uda się jeszcze ją zgarnąć, imo. Bo wiedzy nie będzie jakoś bardzo dużo. Chociaż w zamku coś do wiedzy jest. dwadzieścia siły czarów to nie jest jakoś zabójczo. To nie jest jakoś mega zabójczo. No nie jest, nie jest, ale ja uważam, że tutaj jak już full, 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 full destro, to już full destro. No logistykę jeszcze mam. A lewą ścieżkę to w zamku mogę sobie kupić. Realnie rzecz biorąc w zamku mogę sobie kupić inicjatywę. I w sumie to tyle. Atak, wiedza, moral, inicjatywy nie mogę sobie zrobić, co mi niewiele zmieni, realnie rzecz biorąc. W ogóle mi prawie nic nie zmieni. Hełm, hełm, hełm. Tu ogólnie realnie tej ścieżce nic nie ma. Build.
No bym sobie mógł jeszcze coś dobić, tak, tak sobie myślę, że może obrona wpadnie. Najbardziej bezpiecznie. By tutaj pójść, no dostałem inteligencję, którą potrzebowałem. Ekspercką logistykę. Więc jestem logistykiem. Okej, talent magiczny by się przydał. E, jakby teraz dostanę talent magiczny, więc sobie pójdę tutaj. Robię sobie to. Wezmę ten ekspercki talent magiczny. Będę potrzebował. I się zastanawiam, no tą logistykę raz bym wyrzucił. Mistrz lodu. No miałem tam w sumie. To, tylko czy mi coś to zmieni? Lodowy promień miałem, no ale krągu zimy nie miałem. A dobra, walniemy sobie logistykę, dwa artefakty, może coś fajnego jeszcze we- Elo. Nie ma co spinać. Jest już, już jest fajniej, według mnie. Jest, jest czym bić. Jest czym się przebijać, więc spoko. Okej. Dobra. Okidoki, koniec tury. Hmm? Okej, wrogi nie posiada obrony. Wjazdowy będzie build. Jak się tutaj nie, nie, nie oszukuję, że będzie typowy wjazd. Wjazd i niech się dzieje wola nieba. Zastanawiam się w sumie, czy w tym momencie w sumie nawet nie lepiej tak. pięć tysięcy. No i pół tysiąca plus trzy obrony. Chyba że... No słabo z tej logistyki wyszło. Chyba żebym sobie kupił to za szesnaście i pół. Tak wiedza moral, ale co mi to zmieni? Dwa wiedzy bym miał. No to też takie, takie w sumie. Ja jestem w stanie coś kupić i dostać poziom. No to nie, niekoniecznie, jakby dwa ataku obrona. Bo ja się boję, że mi może potem braknąć, realnie rzecz biorąc. No tej many. Ja no muszę mieć więcej wiedzy niż tej obrony realnie. Dobra, to sobie wyrzucimy po prostu. To będziemy jeszcze jeden poziom, plus jeszcze raz mroczne, to może mi dać sporo wbrew pozorom. No to mi jeszcze da sporo. No nie, nie wyszło tutaj zajebiście. Tani artefakt i będę miał kolejny poziom. Tak, tak, kupię jakiś najtańszy. No i widzisz, plus mrocznego zawsze też jakiś poziom będzie. Tą logistykę. A jakby, moi drodzy, uważam, że nie ma sensu. Ja i tak tutaj na jednostkę nie za bardzo polegam. Bo ja jestem pewien, że to będzie... On nie ma obrony, więc też coś będę bił, tak? Jakby tam coś oddam, tylko realnie coś to będzie dawało. Mistrz błyskawic niekoniecznie. Znajdowanie drogi. Spoko, atak plus def. dwanaście, czternaście, dwadzieścia dwa, piętnaście. Już jest to fajnie.
Sali fajnie może już wyglądać. Zobaczymy, jak to wszystko będzie leżeć. Mi się wydaje, że raczej na wszystko mnie stać, bo kupiłem najtańszy artefakt. Uważam, że zagram ciebie. Hmm. Próbujemy, moi drodzy, zniknąć. To niewiele zmieni. Wolę się szybciej ruszyć. Hyderka musi być. Jeździec. Dobra. I w jakiś taki sposób spróbujemy, no po prostu to prze przetrwać. Wrażenie od zaklęć powietrza, ale ja nie miałem zaklęć powietrza, więc... <laughs> Więc jakby no nie, nie było takowej opcji. Dobra, jakby jakiś Feniks. Dobra, wiecie, wiecie czemu czerwa biorę, bo jak on podejdzie, nawet jakby on coś miał, to ja go po prostu z tej pasywy wtedy walnę. Idziemy sobie czerwa, rzadko czerwonym gram. A ty sobie znikniesz, spróbujesz. Dobra, jakby to i tak, wiecie, to jest zgranie na, na, na Sylwan. Cztery obrony i bez obrony. Więc nie oczekujmy za wiele. Może lodowy promień. Próbować. No, zobaczymy. Regeneracja many bez sensu. Mroczny rytuał. Nie jest to głupie. Dostanę obronę albo coś. Nie jest to głupie. Nie jest to takie najgorsze. Nie mam żadnych spowalniaczy, tak? Ale gradzik to jest gradzik, nie? <laughs> To szybka gra. Częściowy, szczęściowy, nie no, typowy wjaździk będzie, tak? Szybka gra na szybki piąteczek. <laughs> Pozdrawiam was serdecznie, muszę zapas zrobić sobie z Heroesa pięć i pół chyba też. Jak streamów nie będzie, to rękowanie plus Heroes pięć, to pięć dni coś będzie, może jakiegoś shorta uda mi się lecić. dziesięć, czternaście, trzy, pięć to nie ma jakiejś tam tragedii. Przynajmniej będziesz w miarę szybko. Wszyscy, wszyscy. Wszyscy do tyłu, wszyscy do tyłu, żeby się chować. Dobra. Bardziej ciebie w sumie tutaj, ciebie tutaj skitram, ty będziesz tu. Ty jesteś w stanie kogoś zastawić wreszcie, czego osiem jest prosta. Hmm, będziesz w stanie kogoś zastawić też. Kogoś walnąć nawet. Dobra, lecimy. Hmm, nawet ma szybszą inicjatywę. Okej, szczęście żołnierza ekspercki, no typowy wjazd, no.
Typowy wjazd, moi drodzy. Jakby konia będę teraz jakby trochę sam se konia zostawił. Eee, dobra, mam nadzieję, że ty mi wrócisz. No, nawet niezbyt fajnie. Ale w sumie. Stań sobie tutaj, zostawisz mi. Coś zmieni. Właśnie niekoniecznie mi to coś da. Realnie rzecz biorąc, to nie wiem, czy mi coś da. Ale w sumie. Wtedy on mi na pełnej potem tobą będzie mógł strzelić. I mi będziesz przeszkadzać w sumie. Bo trochę mi będziesz przeszkadzać. No walnę tutaj. Jakby mam okazję walnąć też tym. Nie? Bo on i tak mi dolatuje, to mi to bez różnicy, a... Ale lepiej stać w takiej, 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 takiej pozycji cały czas. Ty sobie jesteś w stanie zniknąć. Ty jesteś na szczęście zostawiony. Okej, nie ma tragedii, mimo że to były szczęście, no ma szczęście, cztery moral, nie wchodzi mu jakiś duży moral. Mhm. No spokojnie, według mnie sobie zagramy. Sobie zagramy chyba po prostu mocne. Mhm. Dobra, dobra. A w sumie oni tutaj fajnie stoją. Ten ma ogień. Ten ma ogień i ty masz ziemię. To ty dostaniesz dużo. Wzmocniony gradzik oczywiście poleci. dziewięćdziesiąt siedemset. Jakby uważam, że nas tu tych, no, no nie jest zbytnio to fajne. Ale ten strzelec też nie jest fajny. Zniszczmy też to. Dobra. Ładnie. Okej. Tego nie, nie dojeżdżam jakby. Ja specjalnie to zrobiłem. To on się zdąży wskrzesić, chyba że... Chyba że ta balista dobije tą babeczkę, no. No na spokojnie jakby. Tak się przesunąłem tutaj, ty jesteś szybszy. Jakby dla mnie, patrząc na to ile bije, no to sprzątnięcie ciebie jest dobrą opcją, aczkolwiek ciebie potem jeszcze sprzątnę. Nie no, patrząc na to, że sporo bije, ja bym się w sumie tutaj nie zastanawiał i po prostu go walnął, tym potem młotkiem się ruszę też, nie?
Tak, bo tamtego i tak z tyłu nie zabije, nie? Dobra. Ja uważam, że warto go po prostu osłabić, tak? No. No i do tego pasywnie, tak? To sporo. Ile on się tam skrzesił? Nie jakoś dużo, tak? Nie ma tragedii. Typowy haste. Według mnie pasywnie nie zadziała. Nie no, bije to. Potem będę mógł sobie tam wjechać, nie? Dobra, jakby... Okej, te obrażenia ładnie walnęły, spoko. On nie jest jakoś dobry, ty będziesz miał trochę pasywki. Hmm? No i ja też oddam. No nie jest dużo, ale oddałem. Dajmy sobie tu... Nie chcę go też zabijać do końca. Oj, akurat ta kontra nie była zbytnio dobra. Patrząc na to, jakby teraz i tak one-shoty będę próbował robić. One-shotowe obrażenia, a jakby bicie jest... No zmniejszam jemu obrażeń też, nie? Mhm, gdzieś się tam schowam. Spoko. To mnie tam oddał. Okej, git. Nie przeszkadza mi to jakoś tam bardzo. Okej, ty jesteś zniknięty. Okej, dobra, bijesz mi ciebie. Ciebie forever. On fajnie, że dostał cierpienie. Naprawdę dużo zmieni. No ty mi zginiesz prawdopodobnie zaraz. On mi stoi tutaj. To ja i tak będę ładował one-shotami i, i skupię się bardziej na początku. Ech, na początku tak trochę stoję. No i slow, fajnie. Jakby dla mnie... Ty jesteś niebezpieczny. Mhm. Dobra, posunięcie weszło. Niezbytnio to jest fajne. Okej. Um, zabijesz smoka. Ciąga mi tego smoka, realnie, tak?
No, no ale traci, traci tempo. Mhm. Dwa tych poszło. Okej. Potem nie przemieszczę się. Dobra, ja gdzieś się tam chodzę. Ty mi zginął. Mi zginął. To spoko, ale patrzcie się, tak szczerze, to mu nie zostało za dużo. Dobra, blinda dostałem na twarz, fajnie, ale kończę ciebie. Mhm, zajebiście. To jest dobrze, no bo z tego mu jeszcze muszę zabić i realnie mm, tym uciec do boku gdzieś daleko, w drugą stronę, żeby on nie dochodził. Moralował, no to akurat nie jest fajne, ale tu zależy, gdzie on się ruszy, bo jakby gradzik mi tutaj wszedł, tamtego jestem w stanie, on mana mu się kończy trochę. Dobra, to było dość w sumie bolące anyway, nie? Jakby, jakby dla mnie patrząc, to on tak trochę dostanie teraz. On na implozję trzydzieści sześć. No jakby bije, no bo jakby no nie mam co nie bić, nie? Next. Do końca, do końca zgrajmy. Nexcik? Nie, nie teraz nexcik. Yy, później będę, bo teraz muszę to wrzucić. Okej. Dobra, lecę sobie w tamtą stronę. Dobra, bo jakby to muszę wrzucić, tak? To będę chciał wrzucić sobie na kanał. Dobra, no spokojnie, widzicie? Jednak to musi być mocniejszy wjazd. <laughs> Miał jakoś dużo ataku, tak. Sporo inicjatywy, ale... No, jednak lotny zbił mu całą tutaj jego grupę. Tym mocny. <laughs> No cóż, a tam. A tam nie ma co się przejmować. Ogólnie ja tak, ja wszystko co, co gram jest na kanał, realnie rzecz biorąc. To, to się zgadza. <laughs> No to, to akurat są moje takie prawdy objawione.
O, pamiętaj, <laughs> pamiętaj. Sami no, różnie to w życiu bywa. A, no, te, teraz chcę wrzucić to. Chcę wrzucić to, ale wieczorkiem będę, jakby wieczorem będę, no. Jakby będę jeszcze dzisiaj, więc spoko, tak. Nawet mi dobrze poszło, jednak wzmocniony grać, trzy wiki, sporo tego. Nawet Sylwan. Nie wiem, czasami nawet ta obrona przeszkadza czasami realnie. Dobra, jeszcze wzmocniony gradzik na pożegnanie. Dzięki wszystkim za oglądanie. G G G W P, dzięki. Dzięki czaty. Była szybka, dobra gra. Eee, życzę wam miłego wieczoru, dobrego weekendu, do zobaczenia w niedzielę na rękowaniu i prawdopodobnie stream z areny, nie wiem kiedy będzie, bo jeżeli wiem, że jadę do Niemiec do tej pracy i mam urlop, dam wam znać w niedzielę, jak to organizuję i co z Ognistą Ligą, czy ona się po prostu nie przesunie i czy nie będzie troszeczkę w innym terminie. No to wam trochę muszę powiedzieć, bo, bo ciężko mi stwierdzić, czy będzie, czy, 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 znaczy będzie, tylko trochę może przesunę o tydzień. Zobaczę, czy muszę w sumie realnie to przesuwać, bo zdalnie mogę zacząć tę ligę. Dobra, trzymajcie się ciepło, dzięki każdemu, kto dotrwał do końca, wysyłam serduszka, do zobaczenia następnym razem, pa pa!